Hej, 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 to jest mój drugi vlog, więc zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy, ale mam kilka ciekawych rzeczy. Muszę zrobić jej śniadanko najpierw. Okej, słuchajcie, na śniadanie robię placuszki z serka wiejskiego, bo moje dziecko je normalnie uwielbia. Tak się, słuchajcie, prezentuje jej jedzonko. Tutaj mamy placuszki, malinki i boróweczki. Smacznego! Usiądźmy sobie i sobie pogadajmy, bo mój pierwszy odcinek, jeśli go jeszcze nie widzieliście, był dość szybki. I o czym ja chcę z wami sobie pogadać? O moim kolorze włosów. <laughs> Mój pierwszy odcinek miałam inny kolor włosów niż mam teraz. A, a jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. Blond włosy to było coś, czego mi brakowało w moim życiu, naprawdę. Przysięgam. Ja byłam w Polsce na tydzień czasu. Nie, nawet tygodnia nie było, na parę dni byłam. I e, umówiłam się w ogóle na wizytę do fryzjera. No jak wrócę, to ten, to przyjdę. No i w poniedziałek miałam taką wizytę. No i ja się z nim umówiłam. Tak mi się wydawało, że ja się z nim umówiłam na e, takie sprawdzenie, czy moje włosy są ok, czy są w dobrej kondycji i w ogóle. No ja tam zachodzę i tak, on nie mówił w ogóle po angielsku, więc mówiła do mnie ta pani, która tam też pracowała. No i ona do mnie mówi, czy ja na rozjaśnianie. No ja mówię, że chyba tak, ale chyba najpierw chciałam sprawdzić włosy. A ona do mnie, że dobrze, siadaj i on mi rozjaśnił faktycznie to jedno pasemko, żeby sprawdzić, jak to się rozjaśnia. No i on mówi, dobra, fajnie się rozjaśni, to rozjaśniamy całe. Z jednej strony ja byłam ucieszona, no bo ja chciałam te włosy jak najszybciej, ale z drugiej strony ja siedziałam tam siedem godzin i przez siedem godzin ja nie wiedziałam, ile ja w ogóle zapłacę za te włosy. Ja nie byłam do tego nastawiona psychicznie, ani fizycznie. No ale bardzo się cieszę z efektu, bo jestem naprawdę zadowolona. Teraz może tego tak bardzo nie widać, jak te włosy ładnie wyglądają, bo e, <laughs> niedawno je umyłam. Ja teraz mam chwilę wolnego dla siebie, ogarnę sobie dom na szybko, póki mi e, moja dziewczyna śpi. Wypiję sobie już chyba zimną kawę, więc widzimy się za chwilę. A przed chwilą wróciliśmy z jakiegoś godzinnego spaceru. Tak, i jest gorąco. Jest bardzo gorąco, to słońce normalnie parzy. I fajnie, co? Nie? Nie jest fajnie? <laughs> Tu jest chłodniej. Czekamy teraz na tatusia, aż wróci do domu i ja wam robię pokaz różowych sukienek na różową imprezę. <laughs> Mamy chwilę czasu, więc pokażę wam. Ja te sukienki zamówiłam z Shein. I to jest pierwsza sukienka.
E, którą zamówiłam. Ona ogólnie, nie wiem, czy ona by była fajna na flamingową imprezę, ale wygląda w niej, myślę, że fajnie. A tu mamy taki różowy komplecik, spodnie i koszula i bardzo mi się to podoba. Kolejny taki, a, taki sam set jak poprzednio, tylko po prostu inny kolor i on ma w ogóle też inny materiał. On ma taki właśnie luźniejszy ten materiał, mi się bardzo podoba. Nie wiem, ej, co myślicie o tym, bo mi się to bardzo podoba. To ma w ogóle pod spodem spodenki, takie białe. Nie wiem, czy to mnie bardziej nie pogrubia. Słuchajcie, dajcie znać, która sukienka podoba Wam się najbardziej, a ja jeszcze lecę zobaczyć na miasto. Może coś akurat fajnego różowego znajdę. Let's go! Jesteśmy na mieście, słuchajcie, tylko że w Waalwijku. Przyjechaliśmy do Waalwijka, bo zostaliśmy też zaproszeni na e, festiwal. Taki chyba dziecięcy tam. Jakiś będą, będzie tańczyła po prostu e, córka mojego narzeczonego brata. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam. E, I e, właśnie idziemy zobaczyć. No i przy okazji zwiedzimy parę sklepów. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj znajdziemy. Ja ogólnie myślałam, że to będzie jakiś naprawdę festiwal, a to jest po prostu jakieś taneczne e, coś. Ale fajnie, bo ja jako mama kiedyś bym chciała tutaj stać i krzyczeć do mojej córki: dawaj Mila, dawaj. Ja chyba będę taką e, troszeczkę wieśniową mamą, która naprawdę będzie kibicowała mojej córce z całej siły. Wróciliśmy już do domu, powiem wam tak, siedzieliśmy tam chyba z trzy godziny, bo jeszcze przyjechali rodzice e, mojego narzeczonego i jest tak gorąco, jest chyba z trzydzieści pięć stopni, nie wiem. Ale jest bardzo gorąco i, i co? Nic nie kupiłam tak naprawdę, bo nie chodziłam po sklepach, bo było za gorąco, <laughs> po prostu za gorąco. Co? I to by było chyba na tyle. A nie. Kupiłam tura, tureckie bubble tea i zróbmy sobie teściory i to już będziemy tyle. <laughs> Dobra, więc mamy słomkę do tego i tu mamy chyba e, Buradan Acyzyns. <laughs> Buradana Acyzyns. To chyba znaczy zrób tak. Dobra, spróbujmy sobie to. Mega dobre. Takie cytrynowe, w sensie limonkowe. I zajebiste jest. Nigdy nie byłam w ogóle w tureckim sklepie. Pierwszy raz tam poszłam. Bardzo dobre. No to polecam. Na koniec. <laughs> Okej, bye guys!